Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu i w nowym filmiku. I dziś przychodzę do Was z takim filmikiem, w którym opowiem Wam o tym urządzeniu do masażu twarzy. Mam już go od jakiegoś czasu, dostaję od Was pytania, czy to urządzenie mi się sprawdza, jak mi się sprawdza. I postanowiłam nagrać taki filmik, w którym Wam powiem o tym urządzeniu. Ja też jestem jeszcze właśnie przed poranną pielęgnacją, więc jest idealna pora, że mogę sobie skorzystać z tego masażera i przy okazji zobaczycie sobie, jak to u mnie wygląda. Ten masażer, tak, powiem Wam tak, on miał dołączony kabelek do ładowania, nie było gniazda, wtyczki, no ale to tam nie problem. I słuchajcie, okazało się, że kiedy podłączyłam go pierwszy raz do ładowania, okazało się, że nie wchodzi prąd mi w to urządzenie, po prostu nie ładuje się. Ja mówię, no kurczę, jakieś wadliwe urządzenie chyba kupiłam, no nie wiem. Niedawno lodówkę odsyłałam, więc tak nie po nosie mi było, żeby znowu kolejny produkt odsyłać. No i tak zaczęłam kombinować, że mówię, może nie ta wtyczka, może ta wtyczka za słabo prądu podaje albo jest nieodpowiednia. Mam tych wtyczek kilka ogólnie. Ale ten. I w końcu tak wpadłam na pomysł, żeby podpiąć moją ładowarkę od telefonu, bo wejście tutaj jest takie samo właśnie jak z mojego telefonu i słuchajcie, dopiero to zadziałało. Po prostu moja ładowarka od telefonu ładuje mi ten masażer. A właśnie ta dołączona do zestawu była najwyraźniej uszkodzona, no bo nie działa. No i co Wam powiem? Tutaj jest taki, jak to się nazywa, stojak, że urządzenie sobie do tego wkładamy i bezpiecznie ono nam tutaj sobie w tym jest. Urządzenie ma takie trzy programy. Tutaj tym pierwszym przyciskiem włączamy urządzenie, tutaj przełączamy sobie, w jakim trybie ma pracować urządzenie i jest przycisk na lampę LED, czyli że czy chcemy światełko czerwone czy niebieskie. I co Wam powiem, urządzenie włącza się poprzez takie dłuższe naciśnięcie tego pierwszego przycisku. On ma tutaj takie funkcje. Pierwsza funkcja to jest czyszczenie, druga funkcja to jest, ja to nazywam taki zimny kompres, na zimno ten masaż działa. Trzecia opcja to jest liftingująca, nawilżanie i synteza kolagenu. Także tak to wygląda. Każdy ten tryb ma określony czas swojej pracy. Nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie, jak ja Wam tak pokazuję, <laughs> mam nadzieję, że widzicie. I powiem Wam tak, że ja z tej funkcji clean właściwie nie korzystam. Ja demakijaż sobie robię po swojemu, domywam sobie buzię po swojemu. Czasem rano, kiedy mam akurat czas, no to mogę się tam chwilkę tym pobawić, ale ogólnie to ja lubię tam, wiecie co, każdy jakiś ma takie swoje przyzwyczajenie, swój rytuał i ja właśnie według tego swojego rytuału sobie lubię moją twarz zmywać.
Natomiast tutaj w filmiku pokażę Wam, jak można użyć tego urządzenia do zmycia make-upu. Mam tutaj przygotowany wacik, zaraz Wam wszystko pokażę. No i co Wam powiem? Powiem Wam tak, że rano, to zależy, właśnie jak mam czas, to ja się bawię też w tą funkcję clean, tutaj pracuję, nie? I tam sobie robię te programy po kolei, ale jeśli nie mam czasu, to często jest tak, że po prostu włączam sobie ten drugi program, Cool tutaj się nazywa, ja to nazywam zimny kompres. On mi działa na zimno, masuje mi twarz na zimno, nakładam sobie kosmetyki i pielęgnację, prawda? I tym masażerkiem sobie wtłaczam te produkty w skórę tym zimnym kompresem i on mi tak to zimno fajnie działa na twarz. Też mam wrażenie, że opuchliznę, którą mam wokół oczu rano, niweluje mi tą opuchliznę i tak sobie właśnie lubię tej funkcji użyć, kiedy mi się spieszy, a kiedy mi się nie spieszy, to lubię sobie najpierw właśnie też tą funkcję Cool uruchomić. Potem nakładam sobie serum i włączam sobie ten program liftingujący i tym programem liftingującym wtłaczam sobie serum w skórę. Potem nakładam krem na twarz i znowu przechodzę w ten program, co ja tu zrobiłam teraz? Przechodzę w program nawilżania, ewentualnie jeśli chcę skrócić, no to sobie robię od razu tę syntezę kolagenu. Synteza kolagenu to też jest taki chłodny program i on też, mam wrażenie, tak mi kończy tą pielęgnację. Także tak to wygląda. No i powiem Wam, że ja to urządzenie bardzo się z nim polubiłam. Na początku miałam mieszane uczucia, jak właśnie wyjęłam z opakowania, coś tam sobie zaczęłam, tu sobie przyłożyłam, tu sobie przyłożyłam. Mówię, kurczę, te wibracje są prawie że w ogóle niewyczuwalne. A pamiętam w tym cepterku to było tak, że jak przyłożyłam, to po prostu takie, to było taki konkret, nie? Te wibracje w urządzeniu. Natomiast tutaj to tak jest delikatne, ale właśnie ja sobie to wtedy do suchej skóry przyłożyłam. A to urządzenie przykładamy, kiedy na twarzy znajduje się produkt i wtedy, kiedy sobie tak jadę tak bardzo, bardzo delikatnie urządzeniem po twarzy, to takie uczucie, jakby takie lekkie ukucia naprawdę czuć. W ogóle to urządzenie się nazywa, że to jest masażer EMS do mezoterapii bezigłowej. A takie, po prostu mówię Wam, takie jakby mikro, małe igiełki po prostu jednak nakłuwały to ciało. Oczywiście tak się nie dzieje, tylko pewnie może ten prąd wywołuje takie odczucia, no nie wiem. To co, zaczynamy. Pokażę Wam, jak ja sobie z tym działam. Więc jeżeli, ja to włączę na razie, jeżeli chcę sobie skorzystać z funkcji oczyszczenia skóry, też nie wiem do końca, no nigdy nie próbowałam, czy to faktycznie ta funkcja clean służy do zmywania ogólnie makijażu. Sorki.
Pewnie tak, ale... Oj, kawka. Kawki mi się chce, wiecie. Ciężko bez tej kawy. Pewnie można też makijaż od podstaw zmyć tym programem, tą funkcją, ale trzeba płatek kilkakrotnie zmienić, nie? Dopóki nie stanie się czysty. Natomiast ja twarz mam oczyszczoną, czyściutką, stonizowaną, ale pokażę Wam, jak to właśnie sobie robię, jeżeli chcę sobie użyć tej funkcji clean. Nakładam sobie płatek na głowicę, to jest głowica, to się chyba nazywa, prawda? I tutaj jest taka nakładka jeszcze do tego masażera dołączona. Tą nakładką ściskam sobie płatek. Czasem właśnie to się tak nie chce udać za pierwszym razem, ale zaraz, zaraz myślę, że się uda. Jeszcze tu z tej strony. Dosyć właśnie ciężko się czasem to zapina, tą nakładkę, i jeszcze bardziej <laughs> ciężko się ściąga. Zaraz zobaczycie, jak ja to będę zdejmować. Ja sobie użyję tutaj toniku. Mam jeszcze jakąś taką biedną resztkę toniku tego z Avonu z witaminą C, więc naleję sobie tutaj na wacik tego toniku i włączam urządzenie. Włączam urządzenie, no i mam tutaj na tej funkcji clean, prawda? I sobie zaczynam myć moją buzię, czyścić. Kiedy pracuje urządzenie na funkcji clean, to ja sobie czyszczę buzię takimi kółkami. Te wibracje, nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale one wcale nie są takie niskie. Okazało się też w ogóle, że te wibracje można sobie ustawiać, że i temperaturę można ustawiać, jak kiedy się załącza czerwone kółeczko, i właśnie ten tryb pracy też sobie można ustawiać, także też jest to fajne. No i takimi kółeczkami generalnie sobie czyszczę buzię. Wacik już się robi ciepły, już się nagrzewa. Jest to takie bardzo miłe uczucie. Także no tak. Cieszę się, że sobie kupiłam ten masażer, powiem Wam. Tak jak mówię, na początku miałam mieszane uczucia, ale teraz naprawdę wiem, że jest ok i fajnie mi się sprawdza. Także tak. Nieśmiesznie, że tak tą temperaturę wytwarza. Takie ciepluni wacik jest, no mówię wam, bardzo fajne odczucie. Dobrze, tego czyszczenia mi już wystarczy, bo chciałam Wam tylko pokazać, jak to działa w tej funkcji czyszczącej. No i teraz muszę zdjąć i to właśnie jest trudne. Dosyć ciężko ten Dobra, udało się. <laughs> I moja twarz... Coś tutaj jeszcze jakieś zanieczyszczenia. Widzicie, ja mówię, że mam taką czyściutką twarz, ten? A tutaj jeszcze jakieś zanieczyszczenia mi zebrało z twarzy. Dobra, to sobie na razie ten wacik odkładam tutaj. To kółeczko nie jest nam teraz potrzebne. No i słuchajcie, na tym etapie ja sobie nakładam serum do twarzy. Serum używam w tej chwili cały czas właśnie tego serum z kwasem hialuronowym z Eniu. Bardzo lubię to serum, jakoś tak mało mi się nabrało, wiecie, muszę sobie... W ogóle teraz się nic nie nabrało. Okej. No i nałożę sobie serum na twarz. Jeszcze na czoło sobie dołożę, bo jakoś tak nie... Okej. I tutaj sobie użyję tej funkcji liftingującej. Funkcję zimny kompres sobie pominę. Znowu dłużej przytrzymuję przycisk włączania i idę w funkcję liftingu. Tutaj jest zalecane 5 minut, to jest jak gdyby odgórnie ustawione. Czekajcie, bo sobie przestawiłam, nie tak chciałam, o tak. No i zaczynamy. O Jezu, ale mnie teraz ukuło, wiecie, ale to serio, tak jakby mnie prąd kopnął. I powolutku wtłaczam sobie kosmetyk w skórę. No, jest to tak dość mocno odczuwalne, powiem Wam. Tylko że ja mam niski próg bólu, więc ja ogólnie <laughs> wszystko odczuwam gorzej. Ale to nie jest tak, że to jest jakieś takie urządzenie, wiecie, i ten, że to nic nie robi, nic nie daje. Daje, daje. Teraz nie, ale właśnie to pierwsze dotknięcie to naprawdę poczułam, jakby mnie prąd kopnął. I ten program, on ma trwać 5 minut. Ja tutaj nie będę operować, to sobie dałam mniej serum i trochę mi ciągnie skórę. Zresztą to serum też ono bardzo szybciutko wchodzi w skórę, stapia się ze skórą. Powolutku wtłaczam sobie te kosmetyki.
Taką zrobię tutaj skróconą wersję, wiecie, bo <laughs> zanudziłybyście się podczas tego mojego masażu. Zanudziłybyście się normalnie. I czoło to robię sobie takimi ruchami do góry. I właśnie w zależności od tego, ile mam czasu. Jeśli mam więcej czasu, to z dużą przyjemnością bawię się tym masażem i jest to bardzo, bardzo przyjemne. Natomiast jeśli mam mniej czasu, to wiadomo, że skracam ten czas do minimum, do takiego <laughs> czasu, wiecie, że pomijam sobie jakiś tam program jeden czy dwa, czy wręcz używam sobie tylko w ogóle jednego programu. Bardzo fajne urządzenie, bardzo. Zostały mi 3 minuty, to Monty muchę goni, prawda? Zostały mi 3 minuty, ale ja sobie przejdę do następnego programu, czyli nałożę sobie krem. Krem używam Enew z Avonu. Enew, ten, który co robi z witaminą D3. Zawsze, nigdy tego nie mogę zapamiętać, wiecie. Adaptujący, nieadaptujący, jak to się nazywało? Pięknie pachnie ten krem, w ogóle jest taki delikatny. On jest taki właśnie niby kremowy, ale taka konsystencja żelowa też, taki rzadki jest. Bardzo przyjemnie pachnie, tak delikatnie. Bardzo przyjemnie. Dobrze, kremik nałożony i jeszcze krem pod oczy sobie nałożę. Krem pod oczy, rozcięłam sobie opakowanie, bo już mi się kończy ten krem Enew z protinolem. I właśnie od jakiegoś czasu tak sobie robię, że rozcinam opakowanie i za każdym razem bardzo się dziwię, ile produktu zostaje w tym opakowaniu, które ja dawniej po prostu wyrzucałam. Nałożyłam sobie za dużo kremu, ale to nic się nie dzieje, nie będę tego ściągać czy coś. Zanim ja dziś wyjdę z domu, to po prostu ten krem i tak, i tak mi się pięknie wchłonie. Także nie będę tutaj nadmiaru jakiegoś sobie zbierać.
Czasem, kiedy nałożę sobie kremu pod oczy za dużo, to właśnie na usta sobie też przeciągam. To jest taki delikatny kremik, więc... I teraz sobie przejdę na program nawilżanie. Nawilżanie i tutaj mamy, że też 5 minut. Czy znowu mnie prąd kopnie? Nie. Ten poprzedni program to było lifting i takie dość silne to jest ujędrnienie właśnie, więc być może dlatego ten masaż jest taki, te odczucia są takie... A tutaj mi znowu oko tak mi drga, wiecie, jak podjeżdżam bliżej oka. Już do Was wracam. <laughs> Ja tutaj do Was mówię, nie? A balkon mam otwarty i słyszę, że moja mama się pyta, ty nie śpisz? <laughs> Czy coś takiego? Nie, nie śpię, już nie śpię. A ja sobie lubię włączyć gdzie jest funkcja nawilżenia, to lubię sobie włączyć ten czerwone światełko i wtedy mam wrażenie, że ten krem jest jeszcze lepiej wtłaczany, jeszcze tam więcej dobrego się na tej skórze dzieje. No, powiem Wam, że odczucie jest naprawdę takie niemal namacalne, że po prostu ten krem tam się tak wtłacza w tą skórę. Bardzo fajne urządzenie. No i czółko tu też właśnie ruchami od dołu do góry. Właśnie kiedy to czerwone światełko mi świeci i właśnie robię to, co w tym momencie, to takie, tak sobie czasem wizualizuję, nie? Bo ja zawsze to w lusterku robię. Tutaj też mam zresztą lusterkę, a teraz się gapię <laughs> w telefon. To tak sobie wizualizuję, że właśnie jak żelazkiem sobie rozprasowywuję moje zmarszczki. Tylko wiecie, ja też teraz się tak nagrywając filmik, to też jest inaczej, nie? A jednak kiedy sobie siedzę w spokoju, relaksuję się i ten, to po prostu no jest to naprawdę fajne. Dobrze, zostały 4 minuty. Zostały mi 4 minuty, ale ja już nie będę tych 4 minut kończyć. Jeszcze sobie tylko przejdę na program kolagen, synteza kolagenu. O.
I tutaj już mi się, pomimo tego, że światełko jest czerwone, to już mi się temperatura zmieniła na zimne i już jest lodowata ta głowica się zrobiła w momencie. Jest to bardzo przyjemne, bo tak koi mi teraz moją skórę. Tak jeszcze przed chwilką miałam wrażenie rozgrzanej skóry, bo to naprawdę bardzo szybko się nagrzewa. Natomiast teraz jest takie przyjemne zimno. Fajnie, fajnie. Bardzo fajne urządzenie. No i jeszcze troszkę czółko. Powiem Wam, że od jakiegoś czasu, znaczy inaczej, ja też nie miałam jakiegoś dużego problemu ze swoją cerą, nigdy nie miałam. Ja nawet w okresie dojrzewania nie miałam za bardzo trądziku na twarzy i nigdy nie miałam jakichś tam problemów z cerą. Były takie, ale to były takie przejściowe stany, nie wiem od czego to zależało, że robiły mi się takie brązowe przebarwienia czasem. Może to było od słońca? Nie wiem. Ale ogólnie nie miałam jakichś problemów z cerą, że jakieś tam wypryski, jakieś zanieczyszczenia, jakieś wiecie. Nie miałam tego. No jedynie co, no to niestety z wiekiem ta skóra się wiotczeje, się starzeje i no taka prawda. Natomiast odkąd mam to urządzenie, nie wiem na ile sobie to wkręcam, a na ile faktycznie, ale wydaje mi się, że tak jak gdyby stan tej mojej cery naprawdę się poprawił. Zobaczcie, ja nie mam w tej chwili żadnego podkładu na twarzy, żadnego kremu BB, żadnego nic nie mam, a no całkiem przyzwoita jest ta skóra. Czego mi to zgasło? Rozładowało się czy co? Dobra, już kończymy imprezę. <laughs> Tak to wygląda, w takim właśnie jest, w tym stojaczku sobie to fajnie, stabilnie stoi. Na stoliku, słuchajcie, zamykam już te moje kremy, bo już tak myślę, że czas mnie nagli. To miało być takie góra 10 minut, a coś mi się wydaje, że zrobiło się już więcej. Także kochani, dziś ten filmik będzie taki króciuteńki. Ja jeszcze przypomnę, że jeżeli ktoś ma ochotę zapisać się do mnie do Avon, zapraszam serdecznie, link zostawię pod filmikiem. Zapraszam Was do siebie serdecznie i co, i dziś już się będę z Wami żegnać. Dziękuję, że ze mną jesteście, że przychodzicie na mój kanał, że subskrybujecie mój kanał, a kto nie subskrybuje, bo ja widzę w statystykach, że połowa osób oglądających filmiki mnie subskrybuje, a połowa nie. Także zachęcam do subskrypcji. I kochani, co dziś już się będę z Wami żegnać. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa, pa.